A ten przepiękny skin w StatTraku, moi drodzy, dzisiaj dla was, żeby mieć szansę na jego zdobycie, wystarczy zostawić komentarz pod tym filmem, łapę w górę i subować ten kanał z dzwonkiem. Pamiętajcie, żeby mieć w opisach swoich kanałów trade linka, żeby mógł od razu wysłać skina do zwycięzcy. A to, to, to i wiele, wiele więcej będziesz mógł zgarnąć, ziomeczku, na live specjalnym z okazji wbicia trzech tysięcy subów, który odbędzie się już dwunastego kwietnia w godzinach wieczornych, także ziomeczku, zapisz sobie tą datę. Wbijaj też na mojego Discorda, bo na Discordzie znajdziesz wszystkie potrzebne informacje, także widzimy się już dwunastego kwietnia. A kto zgarnia skina z poprzedniego odcinka, przekonajmy się teraz. Akodinek, elegancki odcinek, dzięki Akodinek i skinek <laughs> leci w tym momencie do ciebie, nawet się zrymowało. Okej, a kto jeszcze zgarnia kodzik? Sprawdźmy. Emso G G, super odcineczek, dzięki Emso. Wbijaj na linka w opisie tego filmu do Discorda i pisz tam do mnie prywatną wiadomość. Siemanko, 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 witajcie moi drodzy bardzo serdecznie, z tej strony Suchy, jesteśmy dzisiaj w C S dwa i mm, zapraszam was na tradycyjny opening nowej skrzyneczki Fever Case. Z prostego powodu w planach jest wydropić tego oto skina, czyli A W P K PRINTSTREAM. Przepiękna, przepiękna, no myślę, że mógłbym nią sobie pograć, także trzymajcie kciuki, żeby udało się ją dzisiaj dropnąć. SkinsMonkey kropka com to strona do wymiany skinów, na której, ziomeczku, możesz trafić przepiękne crafty. Po prostu wyszukujesz skina, który cię interesuje i, ziomeczku, patrzysz na najlepsze crafty, najlepsze floaty, bo to masz na tej stronie za darmo. A jeśli będziesz miał dużo szczęścia, może trafisz takie coś jak Suchy, a mianowicie Snax Gold z Krakowa dwa tysiące siedemnaście, mój drogi przyjacielu. Na Steamie ta naklejka kosztuje kilka tysięcy złotych, a ja znalazłem ją na SkinsMonkey zupełnie za darmo. Wymieniaj swoimi skinami lub doładuj konto z bonusem do trzydziestu pięciu procent. Wpisujesz sobie kod SUCHY, klikasz użyj i już masz trzydzieści pięć procent bonusu do doładowania. Szukajcie mega craftów i mega okazji, bo na SkinsMonkey ich nie brakuje. Oczywiście z kodem SUCHY, link macie w opisie. No i dobra, moi drodzy, piętnaście kluczy, piętnaście skrzyneczek. Lecimy z koksem. Pierwszy klucz, ostatnia skrzynka. Poszły konie po betonie. No jakiś kolorek na początku był. No niestety. E, dostajemy uspika. Lekkie zużycie. Dobra. No taki dosyć, dosyć taki fajny. Nie najgorszy jest ten uspik, nawet bym powiedział. Dobra, zróbmy to jeszcze raz. No i zobaczymy. Mm, nie ma nic, niestety nie ma nic. E, słyszałem coś, przyznam szczerze, że nie wiem, czy to prawda, ale gdzieś mi się obiło uszy, że Valve coś sobie porobiło z dropem tych kost tutaj, tych, tych, tych takich fajnych, mega rzadkich, że gdzieś ten drop był zwiększony. No szkoda, że nie u mnie, nie? <laughs> Aczkolwiek jeśli by Valve chciało tutaj mi rzucić jakąś kostkę taką rzadką, to bardzo chętnie przyjmę.
No ale nie, no mi rzuciło M P dziewięć, niestety, mocne zużycie. Dobra, na razie to wygląda, no, że tak powiem, nie, naj, nie najlepiej, no ale, no ale cóż mogę rzec. Poprosimy. Poprosimy. To chociaż tą P dziewięćdziesiąt jakbym dropnął, to będę zadowolony. No ale na razie nie. Na razie jest dziadostwo totalne po ciężkich walkach. Mm, zróbmy tak, druga i przedostatnia. To jest fajne. To bym, jeśli to byłby StatTrak Factory New, to, to bym to zostawił, bym sobie tu na pewno grał. Bo fajna, fajna petka. No ale zobaczymy. <clears throat> No ja dostaję M cztery. M cztery dostaję po testach. Dobra. Jedziemy dalej. No nie wygląda to, słuchajcie, najlepiej. No nie wygląda to najlepiej. Come on. Nawet nie bejtuję, nawet nic się nie pokazuje, słuchajcie. Żeby tu jakoś zachęciło. Nie ma nic. X M K. Mocne zużycie. Okej, jest dramat. No jest dramat. Eee... Co tu jeszcze takiego fajnego? No A K jakby wypadło, to też fajne, nie? Myślę, że to też będzie w cenie. No ale nic z tego. S S G. No też takie nawet nie najgorsze. Nie mój styl oczywiście, ale myślę, że znajdzie swoich amatorów, miłośników tego typu skinów. Dawaj. Dawaj, ziomeczku, coś mocnego. Come on. <laughs> Nie ma, nie, no po raz trzeci. Po raz trzeci. Lekkie zużycie. Słuchajcie, wpadajcie dwunastego kwietnia na live specjalny z okazji wbicia trzech tysięcy subów. Będzie między innymi kostka do wygrania, będzie U S P PRINTSTREAM do wygrania, M cztery Cesarz, także no warto, warto, warto. Na pewno potwieramy też skrzyneczki jakieś, potwieramy jakieś, zrobimy jakieś bitwy na C S G O Skins, także, także już was, ju-, już was dzisiaj zapraszam. dwunastego kwietnia to jest sobota, zapiszcie sobie tę datę, bo mega, mega fajne nagrody będą rozdawane. Dobra, jedziemy. Pewnie potwieramy Fever Case'a też trochę. No chyba, że będziesz tak dawał dramatycznie, to go chyba nie potwieramy. <laughs> Ja ci kręcę. Dawaj, ziomek, come on. Ej, nie dało nic, ani jednego fioletowego chyba nie dało, tak? Dobrze mówię? No nie, no nie, no co jest grane? Który raz z rzędu już ta, jeszcze mocne zużycie M P dziewięć, no poważnie. Cztery klucze zostały.
No dobra, niech to będzie, wiecie, takie... O! Czerwony zbejtował, no i... Oczywiście my dostajemy M K. I tam, czy to była A W P PRINTSTREAM? To była A W P PRINTSTREAM, chyba tak mi się wydaje. Ja się kręcę. Dobra, to teraz. Środkowy, środkowy, A W P PRINTSTREAM wlatuje. Come on. Też białe, podobne, <laughs> ale to nie jest to. Mocne zużycie S S G, ja cię kręcę. Ej, ale cały czas daję te same skiny. Kompletnie, cały czas mamy M P dziewięć, drugi raz już mamy tą S S G. Nie dało nic nawet, słuchajcie, z fioletowego. Jaki dramat opening po prostu, come on. No nie, no dobra, dało innego skina, tak? Ale nic z Factory New nawet dzisiaj nie dało, dobra. Eee, zaraz wam powiem, czy to jest ostatnia skrzynka, muszę zobaczyć, ile mam punktów. Dobra, nie ostatnia, jeszcze dwie skrzyneczki będę w stanie dokupić, także jeszcze się nie żegnamy. Ale no taki dramatyczny opening, słuchajcie, że, że no trzeba dokupić, trzeba. No nie mam pytań, znowu, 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 no to będzie po testach, myślałem, że chociaż jakieś lekkie zużycie. Dobra, jeszcze dwie skrzyneczki dokupimy. Dobra, coś tam dokupiłem, słuchajcie, zrobimy sobie najpierw tak, skrzynia odrzutu. Jeszcze mamy tak, dwa Fever Case'y zostawimy na koniec. Damy im chwilę przerwy. Wybierzmy ostatnią. I tutaj takiego na, na rozruch coś potrzebujemy. Na rozgrzanie maszyny. Dobra. <laughs> Dobra, nie jest źle. Mocne zużycie, wspaniale. Ok, kilowat. Poprosimy. No i kilowat też nie dał kompletnie nic, także no dzisiaj, słuchajcie, dzień. Nie mam pytań. No i dobra, dwie ostatnie skrzyneczki. Fever Case'ik, come on. Teraz, teraz, pokaż, pokaż się. No i mamy A K. I to w StatTraku. Obity przepotężnie chyba. Ale siadło, słuchajcie. Rozgrzewkowicz był dobry. <laughs> Dobra, coś dało w StatTraku. Jaki float. Znaczy, nie wiem chyba, że to jest taki yy, ten, ale ja obstawiam, że to będzie jakieś mocne zużycie, a to jest po ciężkich walkach siedemdziesiąt osiem. O, ja cię kręcę. No ale dobra, cieszymy się, radujemy się. <laughs> Jest A K w StatTraku. Coś to będzie warte na pewno. Zobaczymy, zobaczymy ile. Nawet chyba nie, nie, nie najgorzej to wygląda. Dobra, ostatnia skrzyneczka w takim razie. Ostatnia skrzyneczka. No to może teraz print streamek. Trzymajcie kciuki. A ja, słuchajcie co, serdecznie wam dziękuję za dzisiaj. Wbijajcie na live'a dwunastego kwietnia, przypominam, i widzimy się w kolejnych materiałach. Elo!